Hejka, witam was w dzisiejszym odcinku z Brawl Stars. Dziś będziemy grali z moimi kolegami. Tak, i założyłem klub, czy mój kolega. No i tu macie znacznik klubu, żebyście dołączali, bo będziemy sobie tu grali. Jeszcze moje ID. Zaczynamy grać.
Boring.
Come get it.
Coś mojego kolegi nie ma. Już jest.
This ain't my first rodeo.
I could do this if I wanted to.
Sobie wezmę kogoś innego. Albo dobra.
Come get it.
Can't believe I have to do this.
Jak coś wam powiem, że z legendarnego Stardropa jeszcze trafiłem Sandy wczoraj. No, cieszyłem się nawet, no bo legenda.
I'm sugar and spice.
Piperkę wbijam na tytuł. A jak będę już prawie wbijał na tytuł, to już nagrywam oddzielny odcinek. Jak wbijam ten tytuł. Następnie może być przegrana. Tego bym bardzo nie chciał, bo minusowe pucharki, ale to nic. Później najwyżej Sandy zagramy. A ktoś nas ogląda. Uciekamy.
Stick a fork in me. I'm done.
No niestety, przegrana.
This ain't my first rodeo.
Tniemy sobie takiego kruka.
I always get my don't mess with my crew. I could do this if I wanted to. Okay, challenge accepted. Don't mess with my crew. Wanna fight the bang?
W ogóle jeszcze będzie odcinek, jak będę wbijał 20 tysięcy pucharków i otworzymy sobie legendarnego sobie Stardropa. Otworzymy. Legendarnego.
Let's settle this beef. Let's settle this beef.
Can I kick it?
Dawno krukiem nie grałem. Oj, to jest Griff. Fajny skin do bo. Aha, i ja wam powiem, jak dołączycie do naszego klubu, to będziemy robić top model. Tak. A jak będzie trochę więcej osób, to będą na pewno top modele. Nie wiem. Chowany jakiś może.
Buttery smooth moves.
Na razie coś przegrywamy. Cały czas. Dobra, to chyba obijemy trochę tego Griffa tam.
Can I kick it?
Rari Rawri jest bardzo mocny. Jest aż za mocny. No i co ja mam zrobić? Bardzo nie lubię Rari Rawri.
Don't mess with my crew. Yay, woohoo.
Doing it for the children.
I zagramy sobie jeszcze napad. Tarą. Bo mam kupiony do niej gadżet i mogę szybko sobie podjechać. I mój kolega Jakub będzie wbijał, znaczy on Kuba ma, ale Jakub taki nick, będzie wbijał to. Tytuł to może też się nagra. Wbijają nam safe. Ja cały czas obijałem. Trzeba tu trochę pomóc. Dobra, obijamy, obijamy.
Okay, challenge accepted.
Na hyperce może mój kolega tam wleci. Dobra, jest ich dużo tu. Jest źle.
Okay, challenge accepted.
Dobra, jest ciężko. Musi mój kolega tam pojechać. No i dalej nie pojechał, dalej tam nie doleciał. W samym tym odcinku cały czas przegrano. Cały czas. Jeszcze to będzie chyba przedostatnia gierka na tej mapie dziwnej. To jest mapa 1v1, tak jakby. Dobra, pomogę tutaj komuś. No i znaczy mojemu koledze. Ten legenda Pop też jest moim kolegą. Dobra, Cordeliusem jest łatwo. Jeszcze se stardropy otworzymy na koniec.
Time for trouble. Time for trouble.
To już będzie ostatnia gierka.
And beauty. Watch out, here I come.
Dobra, gumisiowa Nita ginie. Idziemy tu pomóc. Też źle. Porobiła nas ta Piperka. Da radę, mówię.
No leć tam na nią. Niech nie czeka, no to czego czeka? Dobra, ale tym teleportem byłoby to samo. Widzę, ma hyperkę. No i się udało. I na koniec mamy jeszcze star dropy. Rzadki. Rzadki. No ja nie wiem, co w dzisiejszym odcinku tutaj się działo. Co jeszcze grać, ale nie wiem. Nie wiem, co dziś same porażki prawie były. Aha, no i tak. Wchodźcie na ten klub. Tutaj znacznik klubu macie, wchodźcie. No i będę mówię, mega świnia. No i różne inne rzeczy. Pa!